Witam Was w drugiej części podsumowania miesiąca. Przerwało mi się nagrywanie, więc odcinkiem kolejnym było gołębiowo hashtag dziewiętnaście, trzecie jajko od gołębi garłaczy w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Wyświetleń pięćdziesiąt dziewięć, lajków czternaście. I gołąbkowo hashtag siedem, pierwsze jajko od drugiej pary pawików, wyświetleń pięćdziesiąt pięć, lajków sześć. Kot-, I następnym odcinkiem było kotkowo hashtag jeden, pokaz kociąt, wyświetleń sześćdziesiąt cztery, lajków jedenaście. I to już wszystkie odcinki. <clears throat> Najwięcej łapek w górę było pod odcinkiem vlog hashtag pięć, pokaz mojego ogrodu, pomoc od Was. Było aż trzydzieści dwa łapek w górę. Przez ten trzydziestojednodniowy miesiąc przybyło mi tylko piętnaście subskrypcji. Jestem z tego bardzo zawiedziony. Jeżeli dalej będą takie przyrosty, no to kończę z kanałem. I jeżeli do końca czerwca nie będzie trzystu subskrypcji, to kończę. Więc jeżeli chcecie, żeby dalej był ten kanał, no to polecajcie każdemu ten kanał. Zapraszajcie go do subskrybowania. Trzymajcie się, cześć.